Witam Was, jestem Dawidor98 i dzisiaj jesteśmy w grze Battlefield 1942. I tak, gra została niedawno udostępniona za darmo na Steamie. Będziemy teraz grać na mapce Wake Island w trybie pojedynczego gracza, ponieważ nie wiem, czy już po prostu serwery są wyłączone. Chyba tam się da stworzyć swój serwer, ale na razie szczerze nie mam z kim grać. Jak teraz prośba jeszcze do Was, jakby ktoś chciał pograć, a myślę, że znajdą się takie osoby, bo gra jest za darmo, to po prostu zgłaszajcie się w komentarzach. Okej, więc zacznijmy. Jak widzicie, rozgrywka jest bardzo podobna do rozgrywki multiplayer. Więc tak, zacznijmy szybko, szybko wybierzmy klasę. 14 sekund, dobra. Weźmy sobie tą zwykłą klasę, ok, niech będzie. I dobra. Teraz zespełnimy się na spawnie, który wybraliśmy. Jak widzicie, latają tutaj samoloty wszędzie. Są też różnego typu pojazdy właśnie. Z tego, co czytałem właśnie, Battlefield Bad Company 1900... Battlefield Bad Company, przepraszam was. Battlefield 1942 wybił się właśnie przez to, że był jedną z pierwszych gier, która tutaj preferowała też walkę pojazdami. Dobra, idziemy. Fajnie było, jakby był jakiś pojazd, ale go nie ma. Tutaj chyba mam... Nie, nie mam. Dobra. Czyli obojętnie ile zabójstw dokonam, byleby nasza drużyna wygrała. Okej. Zobaczmy sobie to. To jest chyba na samoloty. Tak. Na samoloty. Dobra. Działko przeciwlotnicze. Tam było właśnie to działko przeciwlotnicze. Dobra. Jakiś samolot, ale chyba nasz nawet. Nie, nie nasz. Ale i tak nie będę się już tam cofał chyba. Aha. Nie, powiem wam na razie, jak widać, nikogo nie ma.
Zobaczmy, bo gościu się pewnie rozbił. No tak, rozbił się jak widać. Nie wiem, czy to jest mapa po prostu przeznaczona tylko do walki samolotami i tym podobne. Czy po prostu... Nie wiem, czemu tutaj nikogo nie ma. Dobra, chyba dochodzimy do jakiejś bazy, gdzie są czołgi. To tam powinien ktoś być. Przynajmniej są gracze z naszej drużyny. O ile można to nazwać graczami. Bo są to boty po prostu. Aha. Nasza drużyna tutaj jest. A co dalej? Fajny bunkier. Wejdźmy sobie. Aha, dobra. Strzelmy gościa. Niech się załaduje. Strzał. Jest gościu został trafiony, to bardzo dobrze. Mhm. Rozwaliliśmy mu łódkę. Że tak powiem, statek. Został zbombardowany, okej. To chyba naszej pracy tutaj na tyle. Dobra, lećmy tędy. Bo czemu nie? No i walka czołgami, jak widać, się odbywa. O, dobra, widzę ludków, że tak powiem. Ludków. Zabiłem chyba swojego. Ale jeśli tak, to nie moja wina, bo wbiegł mi pod lufę po prostu. Dobra. Tego gościa się rozwali, bo on nas nawet chyba nie widzi. Dobra. Oho. Bardzo łatwa jest ta rozgrywka, jak się gra na singlu na średnim poziomie trudności. O ile dobrze ustawiłem i to jest średni poziom trudności, a nie łatwe. Bo mogłem źle ustawić. I coś czuję, że źle ustawiłem, bo to aż niewiarygodne jest, żeby oni tak się wręcz zachowywali beznadziejnie. Więc następny po prostu ten odcinek uznajcie jako taki odcinek bardzo pokazujący po prostu tą grę, żeby was też zachęcić do grania.
No to po prostu będzie taki właśnie odcinek. Taki zachęcający, tak jak mówiłem już do grania, przepraszam was, że się powtarzam. Ja teraz akurat myślę, gdzie tutaj oni mogą być. Więc jedźmy dalej. Nie widzę. Słabo się kieruje tym czołgiem. O ile da się zmienić jakoś widok. Nie, tak nie. Coś zrobiłem tam, nieważne. Tylko boty, więc nikt mnie tutaj nie będzie oskarżał o przegraną drużynę. 178 do 158. O, to niedobrze. Wiecie co, ten let's play zaczyna się, podejrzewam, robić już nudny. Bo jak widać tutaj nikogo nie ma totalnie. Mogę sobie postrzelać, nikogo tutaj nie ma, zabiję tam kilku. Ale ten let's play zaczyna się robić nudny, zabiję jeszcze swojego. Czemu by nie? Nie ma z innej drużyny, to niestety muszę cię zabić. Padł i... Dobra. I tym akcentem kończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam. To był pierwszy odcinek z Battlefield 1942 i kolejny odcinek serii Gramy. Więc tak jak mówiłem już wcześniej, zgłaszajcie się, jeśli chcecie ze mną zagrać w tą grę. Więc ja się z wami żegnam. Na razie.